Dziękuję, Janie.
Dzień dobry i witam w programie Skaczący z Gwiazdami. Dziś mamy naprawdę wspaniałych gości, ale zanim Państwo ich zobaczycie, przedstawię zasady programu. Zasady są następujące. Nasze gwiazdy muszą najpierw biec przez 250 bardzo wysokich schodów do góry, przebiec trzy długości stadionów olimpijskich, po czym zeskoczyć z tej oto bariery, używając spadochronu. Dobra. Okej, Franek, jeszcze raz, tak? Zrobimy dubla. Więc jak już wspominałem, zasady są następujące. Najpierw nasze gwiazdy biegną przez 250 bardzo wysokich schodków, później przebiegną przez trzy długości stadionu olimpijskiego, po czym ze... Cholera jasna, Franek, jeszcze raz. Gwiazdy przebiegną przez 250 bardzo wysokich schodków, po czym będą musieli przebiec trzy długości stadionu olimpijskiego. Halo! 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 Kręcimy program. Program. Kręcimy program. A teraz przedstawię zasady programu. Najpierw nasi uczestnicy biegną na 250 bardzo wysokich schodków. Po czym przebiegną trzy długości stadionów olimpijskich i... Spieprzaj, dziadu!
Reklama.
Kiedy dopadnie cię ból i sięgniesz po aspirin Defekt, najpierw zaskoczy cię brak opakowania, następnie fakt, że nic nie trzeba połykać, bez popijania wodą. A najlepsze jest to, że aspirin Defekt trafia prosto w źródło bólu. Dlatego szybko zwalcza ból głowy, pleców i hemoroidy.
Aspirin Defekt. Uderz w źródło bólu!
Przed użyciem nie musisz zapoznawać się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź konsultować się z lekarzem lub farmaceutą, choć lek ten niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Witaj.
Witaj, mistrzu.
Przypomnij mnie swoje imię.
Jestem spadająca wierzba.
Ja jestem twoim mistrzem.
Tak, mistrzu.
Poczekaj.
Dobrze, sensei.
Oto twój miecz.
Dziękuję za drąga.
Chwyć go w tenże sposób.
Dobrze, mistrzu.
Teraz nauczę cię ciosu Haszoty Hapuka.
Dobrze, mistrzu.
Źle! Jeszcze raz. Źle! Jeszcze.
Ha!
Dobrze.
Ha!
Szybko się uczysz.
Dziękuję, sensei, mój drogi.
A teraz nauczę cię bloku. Hanjatsu Shikatsu.
O! Dziękuję, sensei.
Uderz!
Hej-ja!
Teraz blok! I znowu blok! I jeszcze raz! Ha! Bardzo dobrze. Jeszcze raz. Proszę.
O! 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 O!
Doskonale.
Dziękuję, sensei.
Nadszedł czas, żebym nauczył cię obrony przed pistoletem.
Dobrze, sensei.
Chwyć swoją prawicę.
Ale pistolet, sensei?
Chwyć! Rób co mówię!
Dobrze, sensei.
Jest naładowany.
Dobrze, sensei.
Zaatakuj! Zaatakuj!
Mam cię bić, sensei?
Masz strzelać!
A teraz patrz! Już, mój mistrzu? Tak! Sensei! <laughs> Teraz ja jestem mistrzem! <laughs> Teraz ja jestem mistrzem! Coś dobry do domu!
Reklama.
Porozmawiam teraz z moimi pacjentami na temat nadwrażliwości zębów. Witam. Jak pan się nazywa?
Stefan.
Czy dokucza panu nadwrażliwość zębów?
Tak.
W takim razie zrobimy test. Pan spróbuje zjeść tę oto truskawkę. Uda się panu?
Nie, nie, nie.
Nie uda się. W takim razie niech pan spróbuje ugryźć ten oto paluszek rybny.
To jest mrożony paluszek rybny.
Proszę śmiało. Śmiało. Tak.
Mam ugryźć paluszek rybny.
Bardzo proszę.
O! Ból. Czuję ból.
Nadwrażliwość zębów jest tutaj ewidentna.
Co pan doradzi, panie doktorze?
Panie Stefanie, powinien pan codziennie używać pasty.
Colgate.
Zbadamy teraz efekty 3-miesięcznej kuracji pastą Colgate. Panie Stefanie, proszę teraz zjeść mrożony paluszek ryby. Jako profesjonalny dentysta proktolog moim pacjentom polecam pastę Colgate.
Witam i zapraszam. Pierwsze piętro?
Tak, na pierwszy, na pierwszy.
Proszę bardzo. Tak. Może bombonierkę?
<laughs> Nie, ale nie trzeba, nie, naprawdę.
A może gumę do żucia?
<laughs> Nie, dziękuję panu.
Naprawdę?
Ja naprawdę tutaj tylko przejazdem, dziękuję.
Dobrze.
Dziękuję panu bardzo uprzejmie, co z pana strony, dziękuję.
Bardzo proszę i zapraszamy ponownie.
Bardzo dziękuję za Ale bardzo cię widzę.
Ależ bardzo proszę, bardzo proszę, tak.